Zegar iluzji w starym antykwariacie, ukrytym na końcu wąskiej uliczki, znajdował się zegar, którego wskazówki zdawały się tańczyć w rytm nieuchwytnego czasu. Nikt nie wiedział, skąd pochodził, ani kto go stworzył, ale jedno było pewne. Każdy, kto spojrzał na jego tarczę, zaczynał dostrzegać rzeczywistość inaczej. Kiedy Marek po raz pierwszy odwiedził antykwariat, coś przyciągnęło jego uwagę. Zegar. Drewniana obudowa połyskiwała w świetle lamp, a wskazówki zdawały się delikatnie pulsować. Zbliżył się, chcąc odczytać godzinę, ale w momencie, gdy jego wzrok padł na mechanizm, wszystko wokół zaczęło się zmieniać. Nie był już w antykwariacie. Stał na wzgórzu, patrząc na rozległe miasto, którego nigdy wcześniej nie widział. Ludzie ubrani w stroje sprzed wieku przechadzali się ulicami, a powozy sunęły powoli po bruku. Poczuł chłodne powietrze na skórze. To było realne. Każde kolejne spojrzenie na zegar przenosiło go w inne miejsce, inną epokę, inną wersję jego własnego życia. W jednej rzeczywistości był malarzem w dziewiętnastym-wiecznym Paryżu, w innej naukowcem rozwiązującym zagadkę wszechświata, a jeszcze w innej kimś zupełnie innym, kimś, kogo nigdy nie sądził, że może się stać. Ale w końcu pojawiło się pytanie, czy to tylko iluzja, czy nowa prawda? Marek musiał dokonać wyboru. Zostać w świecie, który wydawał się bardziej fascynujący niż jego własne życie, czy wrócić do rzeczywistości, w której zegar był tylko zwykłym przedmiotem w antykwariacie.